Halo?
Halo, dzień dobry panie Andrzeju, Rafał Stępniak.
No witam.
Panie Andrzeju, chciałbym się z panem na rozmowę umówić. Co pan na to?
Ale myśmy już wszystko omówili. Proszę się umówić z kierownictwem.
No właśnie, panie Andrzeju, w ogóle pan jeszcze poruszał może z kierownictwem ten temat tej dyspozycji?
Tak jak panu kiedyś przekazywałem, także...
Czyli tylko wtedy, no nie, bo od tego momentu już nie. Panie Andrzeju, bo ja tutaj mam nowe wskazówki dla pana, może pan czegoś nie zauważył, bo ja też.
Ale proszę wszystko na piśmie i przysłać do nas.
Panie Andrzeju, niech pan posłucha, bo ja tutaj odkryłem trochę więcej rzeczy niż wtedy, jak panu powiedziałem. To jak mamy tych rzeczy na tej dyspozycji bardzo dużo takich, wie pan, niedociągnięć, no to pan sam będzie się musiał wyrazić i po prostu no unieważnimy to, panie Andrzeju, i wtedy tak. Już panu mówię, bo tak, pani Magdalena Kępny już ma tutaj u mnie pod górkę. Mnie teraz unika, widzi pan, to by jej pan pomógł, no. Tak samo ta pani Ania Sośnierz też mnie unika, też by jej pan pomógł. Z panem bym się tylko załatwiał, panie Andrzeju, no nie, pan by mi tutaj potwierdził, że faktycznie ta dyspozycja jest kulawa, tak jak mówiliśmy, no i mi oddajcie skuter i się żegnamy. Taką mam propozycję, panie Andrzeju. Co pan na to?
Panie Rafale, ja mam propozycję. Proszę wszystko na piśmie do nas.
Ale jak mogę na piśmie, panie Andrzeju, jak już pan to wysłuchał? A jak ja to mam pisać, panie Andrzeju? To jest długie dla mnie. To jest długie. Panie Andrzeju, no łatwa sprawa. Mówię, ja do pana przychodzę, pan już jest przygotowany elegancko i mówi tak.
Panie Rafale, proszę na piśmie wszystko do nas.
Panie Andrzeju, panie Andrzeju, panie Andrzeju, ja nie chcę pana tam zaskakiwać i do pana przychodzić z kamerą.
Pan wie od nas wszystko na piśmie i pan się dowie. No i proszę mi nie zaskakiwać. Dostał pan pisma od nas. Proszę też się ustosunkować do naszych pism.
Ale wy mi odpisujecie, panie Andrzeju, bzdury. Ja pytam o jedno, a wy mi odpisujecie drugie. No to jak ja mogę z wami pisać? Jak wy pisać nie umiecie, nie umiecie odpisywać, to ja rozmawiam. Niech pan posłucha, panie Andrzeju, wychodzicie na końcu dobrze. Opłaca wam się to wszystkim. Panie Andrzeju, to pan to załatwi za nich po prostu i się rozstajemy.
Panie Rafale, powiedziałem już, proszę na piśmie. Ja już z moim przełożonym rozmawiałem i proszę rozmawiać na piśmie.
Ale panie Andrzeju, czy rozmawiał pan o pieczątce z przełożonym? Powiedziałby, żeby zwrócił uwagę na pieczątkę?
Rozmawiałem z moim kierownictwem o wszystkim.
Ale nie, ja się pytam konkretnie, pojedynczo, panie Andrzeju.
Panie Rafale, no proszę pana, niech pan...
Panie Andrzeju, panie Andrzeju, właśnie.
Naprawdę tyle czasu poświęciłem i nic z tego nie wynikło.
No to bo pan nie chce nic, żeby wynikło, a ja chcę.
Ja chcę wszystko zgodnie z prawem.
Niech pan posłucha. Panie Andrzeju, dobra, ja wiem, że pan nie pytał o te pieczątki, nie pytał pan o podpis, nie zwracał pan uwagi dyrektorowi na to. On mógł po prostu na to nie zwrócić uwagi, no po prostu. On mógł powiedzieć, o dobra, dyspozycja i tak dalej, ale jeżeli pan mu teraz zwróci uwagę na te konkretne rzeczy i powiedzieć mu, że on jest za to odpowiedzialny, co z tym zrobi, to on wtedy to zrobi. On wtedy podejmie decyzję.
Proszę to wszystko na piśmie Pisać w mailu, przysłać do nas.
Jak mogę, panie Andrzeju, te 3 minuty rozmowy z panem, to by było pisania dla mnie przez pół godziny.
Naprawdę proszę pana. Proszę pana, proszę wszystko na piśmie.
Panie Andrzeju, bo ja się tam do pana przejdę normalnie i panu to wyjaśnię. I jeszcze zaprosimy panią Anią.
Proszę wszystko na piśmie.
Panie Andrzeju, czy ja tam się mam ubrać i do pana przyjść z kamerą?
Proszę wszystko na piśmie.
Panie Andrzeju, grzecznie będziemy rozmawiać.
Pan już zrobił to, co pan zrobił.
Panie Andrzeju, wskażę panu...
Bez mojej zgody pan No
Ja mówię, że chcę to przeprowadzić łagodnie z panem. Łagodnie, panie Andrzeju, nie chcę z panem kłócić.
ale ja też łagodnie.
Przyjść i pokazać palcem, piecząteczkę panu pokażę.
Proszę napisać to wszystko i przysłać do nas.
Pokażę panu podpis, ale najwyższa jakość usług, panie Andrzeju, to jest jak człowiek z człowiekiem. Bezpośrednio.
Ja już jak człowiek z człowiekiem z panem już tyle rozmawiałem, a pan mi wrzuca to internetu.
To jeszcze za mało, panie Andrzeju, to są negocjacje.
No i tyle, bez mojej zgody.
Panie Andrzeju, to są...
Była moja zgoda na upublicznienie. Mógł sobie pan nagrać dla siebie i sobie internet w domu odtwarzać, ale nie wrzucać ofem.
Panie Andrzeju, bo będzie drugi raz. Panie Andrzeju, ale przecież pan pracował jako porządny urzędnik, no to czemu?
Ale nie było mojej zgody, żeby pan upubliczniał to.
No to... Panie Andrzeju, bo będzie druga rozmowa, a ja panu gwarantuję, że pan...
No i tyle. To pan dla siebie nagrywał, a nie żeby ogólnej publiczności.
Bo mi zależy, żebyście na końcu dobrze wyszli. Macie dobrze wyjść na końcu, pan Andrzej też.
No to proszę to opisać.
Jak? Jak z wami się nie da pisać?
Normalnie opisać wszystko i przysłać do nas.
Ale wy lekceważycie moje pisania. Ja to już pisałem.
Proszę tak do mnie nie mówić.
Pan nie lekceważy pisania? No to o pisaniu będziemy mówić. No, to o tym, co policja napisała, będziemy o tym rozmawiać.
Proszę napisać to, co pan bulwersuje, to panu przeszkadza na piśmie i ustosunkować.
Ale to jest napisane, panie Andrzeju, to jest dyspozycja. Ją się omawia. Panie Andrzeju, dyspozycja, która jest napisana, to już się zostawia, tylko omawia. Ją się już nie opisuje, ją się omawia. Najpierw musi mieć pan omówione, żeby mieć napisane.
No bardzo pana proszę, naprawdę jestem zajęty, mam co robić.
Panie Andrzeju, ja się tam do pana dzisiaj przyjrzę, jak mi się będzie chciało, naprawdę.
Proszę się nie wypierać, proszę napisać wszystko na piśmie.
Będę przychodził i tam proszę panią Anię coś też poinformować, że też się zjawię.
Proszę wszystko na piśmie.
Nie wszystko, bo napisane jest, panie Andrzeju, dyspozycja jest napisana. A ma pan ją jeszcze tam u siebie, nie? Tą dyspozycję. Bo jak będę ją potrzebował dla kogoś, to do pana i tak muszę iść i tak, pana dyspozycję.
No przecież pan i tak filmował ją, zrobił pan wszystko, co trzeba.
Ale ja chcę wiedzieć, gdzie jest oryginał, panie Andrzeju. U pana, no nie? Jak będę ją szukał, to...
Ale pan wszystko robił. No przecież
U pana jest, panie Andrzeju, oryginał.
oryginał jest przecież na policji.
No jak na policji, jak u pana był?
To i tam, i tu jest wszędzie.
Nie, to nie ma dwóch oryginałów, widzi pan. Może zbadać.
Ale to przez kopię na pewno Robione.
No to właśnie, to kto ma mieć kopię, a kto oryginał, panie Andrzeju? Może wy macie mieć kopię?
Proszę wszystko na piśmie. Proszę mnie tu w nic nie wciągać.
Panie Andrzeju, proszę się przygotować na te pytania, dobra? Bo ja będę je zadawał.
Proszę, proszę, proszę wszystko na piśmie. Proszę.
Ale ja je będę zadawał, panie Andrzeju.
Ja już skończyłem z panem rozmawiać.
Ale to wyjdzie pan mi na materiale jak, że wszystko na piśmie. Pan będzie mi taka katarynka, wszystko na piśmie, wszystko na piśmie. Ja będę pana pytał, ale panie Andrzeju, nie tak będziemy.
No ale już panu wszystko powiedziałem. Proszę ustosunkować się na piśmie. Dostaje pan na piśmie, ustosunkowuje się pan na piśmie.
No, na piśmie. Na piśmie.
No i tyle w tym temacie.
A możecie mi na piśmie napisać, że to jest wszystko w porządku, że ta pieczątka po zbadaniu jest w porządku.
Proszę napisać to, co pana boli.
No to, a mogę od was na piśmie dostać tym razem? Wy mi napiszcie, panie Andrzeju, wy mi napiszcie, że pieczątka jest w porządku.
Proszę, proszę, pana akcja, nasza reakcja.
Wszystko jest czytelne, panie Andrzeju. Panie Andrzeju, jak pana będę pytał, żeby pan mi to przeczytał, ja będę chciał, żeby pan mi to przeczytał, tą dyspozycję.
Panie Rafale, proszę wszystko na piśmie.
Tylko, panie Andrzeju, tą dyspozycję się czyta od prawej do lewej, proszę pamiętać. I proszę sobie przeczytać teraz, jak ja skończymy rozmowę, tą dyspozycję od prawej do lewej i zobaczy pan, że to się panu nie będzie układać, jak pan będzie to czytał. Już wpadliście. A to ma być czytane po polsku, od prawej do lewej dyspozycja. Naprawdę, proszę ją zerknąć, jak skończymy rozmawiać. I tam w połowie zacznie pan mieć, że tak powiem, niesensowne czytanie, bo jak komuś pan będzie dyktował, żeby przepisał, to pan się zorientuje, że to zupełnie inaczej wyjdzie. Bo ja mogę na przykład poprosić, żeby pan mi to przepisał na maszynie, no nie? A mogę sobie prosić, żebyście mi to przepisali na maszynie linijka po linijce, tak jak jest, tak jak się czyta po polsku. I tutaj wpadniecie znowu, panie Andrzeju. Niech pan zobaczy, ile to ta dyspozycja ma, że tak powiem, felerów w sobie. To czemu się tak upieracie? Na kogo wy wychodzicie potem? Na szaleńców, panie Andrzeju. Ja chcę tutaj z panem, jak mówię, na końcu dobrze, no nie? Odkryliśmy, panie Andrzeju, po prostu kulawą dyspozycję i to wszystko wspólnie. No, ja wam pomogłem odkryć dyspozycję, która nikomu nie służy. O, po prostu dostał pracownik od policji i to trzeba tak wyjaśnić. Tak sobie to wyjaśnimy na końcu. Zauważyliśmy dyspozycję, która nie powinna trzymać mojego skutera i wy wycofujecie się z tej umowy, no nie? Bo to jest nieuczciwe zwyczajnie przetrzymywać. Nie możecie mi przetrzymywać, panie Andrzeju. Tak bym chciał, żebyśmy to taki raport zrobili, panie Andrzeju. Fajnie by było, no nie?
Ja już panu powiedziałem wszystko.
Ale słuchał mnie pan. Dobry pomysł. Ma pan lepszy?
Ja już powiedziałem wszystko.
A jaki ma pan lepszy pomysł?
Nie będę się powtarzał.
No ja wiem. Jaki ma pan lepszy pomysł? Lepszy pomysł to, żebym ja się skontaktował z panem, żeby pan to przeczytał, tak? Andrzej, ja to panu właśnie czytam teraz, z kartki czytam, tylko że się nie widzimy. Ja tak to mam napisane, panie Andrzeju, no to ja to panu czytam teraz. To chciałby pan mieć przeczytane, to
Ja proszę pana, proszę opisać to i przysłać do nas.
Przeczytane pan miał. Właśnie panu to przeczytałem. Audiobook zrobiłem panu z tekstu pisanego. I co teraz pan podejmuje? Jaką decyzję pan podejmuje, panie Andrzeju?
Ale już panu wszystko powiedziałem.
I ale co? No teraz ja mówię, no pan podejmuje decyzję, pan to przeczytał. No przeczytał pan to już, to właśnie to napisane. Jaką pan decyzję podejmuje teraz, panie Andrzeju? To pana list był. No właśnie. Panie Andrzeju, co robimy? Ja mówię, co jest najłatwiejsze. Teraz pan musi wygenerować pomysł.
Proszę opisać wszystko i przesłać do nas na piśmie.
No to właśnie, ja to panu przeczytałem teraz moje pismo. Czy może być takie pismo, panie Andrzeju?
Panie Rafale, proszę pana, no niech pan opisze, to przyśle i tu się uspokoi.
Czy takie pismo, jakbym napisał do pana? Panie Andrzeju, bo to jest wersja, że tak powiem, próbna. No nie chciałem wiedzieć, bo to jest dużo napisane było, bo ja to panu przeczytałem, widzi pan, i teraz czy to ma sens na przykład, żeby pan ruszył dalej w temacie z pismem. Jak pan uważa? Bo chciałem to wysłać, tylko tak jak mówię, to jest wersja próbna, testowa, nie?
Niech pan wysyła, co pan uważa za stosowne.
Do pana ustnie wysłałem, przeczytałem panu mój projekt na pismo, panie Andrzeju. Co pan robi dalej, panie Andrzeju? Ja bym na przykład zaprosił mnie do pana. Zaprosi mnie pan do siebie?
Proszę wszystko na piśmie.
Panie Andrzeju, a czy zaprosi mnie pan do siebie?
Nie zapraszam pana, bo już tyle razy się spotkaliśmy i
Ale panie Andrzeju, a kto by mnie zaprosił? A kierowniczka może by mnie zaprosiła?
nie wiem, proszę dzwonić na sekretariat i się umawiać.
Panie Andrzeju, a ma pan numer do prawnika? Telefoniczny? Bo on ma numer służbowy, nie?
No to wszystko proszę dzwonić na sekretariat i umawiać.
Oni nie odbierają ode mnie...
Ja nie umawiam z nikim, bo ja nie jestem sekretariatem.
Oni nie odbierają ode mnie telefonów.
Ja nie jestem sekretariatem.
Ale oni w trosce o najwyższą jakość usług nie odbierają telefonu ode mnie. Naprawdę. <laughs> Naprawdę, panie Andrzeju. Dyrektor się ze mną nie chce spotkać. Udaje, że jest na jakiejś naradzie. Drugi dyrektor też jest... Oni zawsze są, jak ja dzwonię, to oni są zawsze na jakiejś naradzie. Wie pan? To wy tam musicie się często naradzać, to musicie być bardzo bystrzy w pewnych rzeczach. Umiecie rozwiązywać te zagadki, co z tym dalej robić, bo się naradzacie często, wy to macie we krwi, można powiedzieć. Wy takie rzeczy powinniście z automatu rozwiązywać. Dobrze mówię? No tak, bo jak cały czas się naradzacie, to jesteście najlepszymi doradcami, co teraz zrobić. No i co teraz trzeba zrobić z dyspozycją, to ja wam mówię. Oddać mi skuter zwyczajnie, bo kulawa jest dyspozycja. No, <laughs> na starej pieczątce. Nie ma nazwiska, imienia nie ma, nie ma formatu daty, panie Andrzeju, to jest numer tam napisany, gdzie jest data, a to ma być w formacie daty. Widzi pan, to też bym panu powiedział na spotkaniu i to może powtórzę. Pokażę panu, jak to się czyta, widzi pan to od prawej do lewej, linijka po linijce, a potem nagle pan zobaczy, że tam jest jakaś głupota napisana. To naprawdę, to wyjdzie głupota. No to pan podtrzymuje teraz tą niepotrzebnie tą głupotę.
Panie Andrzeju, no to jak mi pan powie, że to jest faktycznie głupota, no to zaczynacie mi oddawać skuter. O to chodzi. No ma to sens, panie Andrzeju, nie?
Ja już panu mówiłem wszystko w tym temacie.
Panie Andrzeju, ja się do pana przejdę.
Nie ma się po co przechodzić, proszę się umówić z osobami, że tak powiem, z kierownictwa. Pan już u mnie tyle razy był, że
No to pan mi załatwi, panie Andrzeju. No albo pan będzie w grupie zorganizowanej przestępczej.
ja nie jestem od załatwiania.
Jest pan, jest pan, bo pan jest na równi z każdym pracownikiem.
Nie proszę mnie tutaj nie brać pod
Pan jest ważnym pracownikiem, panie Andrzeju.
bo pan zaczyna od różnych tematów,
Panie temat to jeden temat skuter, a uważam, że pan jest ważnym pracownikiem w tej firmie, w ZDiM. To jest państwowa firma. To nie jest prywatna.
a ja uważam, że nie.
A to jest prywatna czy państwowa?
Państwowa, bo jestem najniżej w tej hierarchii tutaj, na samym dole.
No. Pan? To czemu? To proszę pana, to tutaj kto co panu zrobi? Kto z kierownictwa panu zrobi? No niech pan powie. Jakby pan powiedział tak, panie Rafale, według mnie pracownika urzędu to jest nieważne, panie Rafale. Ja, Andrzej Buchacz, to mówię, ZDiM. Co mi dyrektor zrobi? Ja tu stanę za panem, panu nic nie zrobią, to im zrobią, a nie panu, widzi pan. Pan tu wychodzi na czysto na końcu. Na końcu pan wychodzi czysto. A tak to wszyscy się pogłębiacie. Niepotrzebnie to robicie. Dyrektor nic panu nie zrobi, kierowniczka tym bardziej panu nie zrobi, bo pan załatwił temat. Właśnie pan załatwił im temat, uf, oni odetchli, bo ja już do nich nie będę dzwonił. Oni będą przeszczęśliwi, jak pan to załatwi, panie Andrzeju. Naprawdę, im to jest na rękę zwyczajnie. To co? To niech pan przejrzy jeszcze raz tą dyspozycję. Z tą pieczątką niech się pan zastanowi, że to jest stara pieczęć sprzed 2020 roku. Oni mieli stare druki zwyczajnie, ze starą pieczątką, podbili to. Teraz używają tego, nie powinni tego używać na starej pieczęci, bo pieczęć jest jedna, jedna, a nie dwie. Jest jeden wzór pieczęci, no nie? Mamy teraz nowe pieczątki, oni używali starej pieczęci. Pan ma starą pieczęć, niech pan zobaczy. Niech pan tam zadzwoni pod ten numer telefonu i zobaczy. No, to co panu powiedzą, że nie ma takiego numeru, no to jak może tak być? <laughs> No. Widzi pan, i tu już pana wszystko broni, wszystko broni, ta piecząteczka pana broni. O, i to, że tam na samym końcu nie ma imienia, nazwiska wpisanego, to jest niedopełnienie obowiązków, panie Andrzeju. A pan ma dopełnić obowiązek, widzi pan, i ma się przyjrzeć tej dyspozycji i ją zwyczajnie powiedzieć, że jest nieważna, nieważna u was. No i oddajcie mi szybciutko skuter i jak mówię, wychodzicie na tym dobrze na końcu. Ma to sens, panie Andrzeju. Takie pismo bym panu na przykład napisał. No i co by pan mi odpowiedział teraz?
No ale ja wszystko panu.
Ale, panie Andrzeju, pismo, teraz odpowiadamy na pismo. Czas jest na odpowiedź pana. Pana czas teraz jest na odpowiedź, a nie wszystko powiedziałem. No pan mi powiedział napisać, ma pan to pismo.
Że sądzę się powtarzać.
Teraz odpowiada pan na moje pismo.
Panie Rafale, no
Na moje pismo pan odpowiada teraz. Na moje pismo.
to proszę go przesłać.
Może to nagranie, mówię, dam panu nagranie.
Nie, proszę przesłać pismo.
W piśmie będzie tak. W nagraniu jest wszystko wyjaśnione. Proszę to nagranie potraktować jako pismo i teraz mi odpowiedzieć.
Proszę nie robić sobie takich no wybiegów tutaj. No proszę napisać, wysłać i tyle.
No pan mi odpowie na to, no to ja mówię, no to napiszę do pana, przyniosę i napiszę. Dostanie pan płytkę, wypalę panu płytkę.
Nie do mnie, tylko do MZDiM-u.
Nie, do pana.
Miejski.
Nie, do pana, bezpośrednio do pana będę adresował. Mogę, mogę. No tak. Panie Andrzeju, czego się pan boi? Czego się pan boi? Naprawdę.
Kto jest reprezentantem firmy?
Pan w tej chwili. No tak. No tak, panie Andrzeju.
No dobrze.
No tak. No tak. Panie Andrzeju, naprawdę ja panu chcę, żeby pan dobrze wyszedł w tym wszystkim. No to już łatwiejszej metody, panie Andrzeju, to już panu nie podsunę. No, sam pan widzi, że tu nie ma gdzie wpaść. Pan nigdzie tutaj nie wpada. Nigdzie, nigdzie, no.
Ale ja nie chcę nigdzie wpadać ani wypadać.
Ale pomaga mi pan jako urzędnik.
Proszę dać na piśmie.
Panie Andrzeju, bo wychodzi na to, że urzędnik państwowy nie pomaga mi. No to ja nie chcę mieć takiego urzędnika. Ja mogę powiedzieć, że nie chcę mieć takiego pana Andrzeja. Bo ja bym chciał mieć takiego pana Andrzeja, który by mi załatwił to. No, może tam przyjdzie jakiś inny pan Andrzej, albo pan się może przekręci przecież. Niech pan popatrzy, jak ja bym był na pana miejscu, to jak ja bym takie rzeczy zobaczył, to bym powiedział z miejsca, jasne, że tak. Na pana miejscu, jakby ktoś do mnie przyszedł z takim czymś, to bym powiedział jasne, tutaj pieczątka jest nieważna, to ja się wytłumaczę się przed każdym, przed sądem się nawet wytłumaczę. To jest zwyczajnie podejrzenie o popełnienie przestępstwa. No. Jak mówię, w formacie daty nie ma daty, no to ja jestem urzędnikiem, ja urzędnik, to ja rozpoznaję formaty daty, a to jest numer, o, a podpis gdzie jest? Gdzie jest imię, nazwisko napisane? Nie ma, nie ma, no to co? No to do widzenia, no to kto mnie oskarży o co, panie Andrzeju? Jak ja bym był takim urzędnikiem? O co by ci ludzie mnie oskarżyli? O co? O to, że zwróciłem uwagę, że nie ma imienia, nazwiska napisanej na dyspozycji? A oni by powiedzieli, że ja to miałem przepuścić? <laughs> No to oni by tutaj wyszli na szaleńców, panie Andrzeju. Niech pan zobaczy, oni teraz muszą panu zarzucić, że to jest wszystko w porządku. Cała dyspozycja. No nie, a pan mówi, że nie. <laughs> Nie już. Poza tym to jest skreślenie ewidentne, a tam jest zaznaczone, taka gwiazdeczka jest, panie Andrzeju, niepotrzebne skreślić, a tam jest wszystko skreślone. No to pan znowu ma podkładkę. Ja mam patrzeć na skreślenia, a nie na jakieś kółka. O, tak, bo tam jest zakreślone jeszcze. Zakreślone urzędnika nie interesuje. Interesuje skreślenie, tak. A jest skreślenie, no to co ten skuter tu robi tak naprawdę? Co ten skuter tam robi, panie Andrzeju? Widzi pan, tak bym się wytłumaczył przed szefostwem, sądem, nawet w Strasburgu bym tak odpowiadał. Jeszcze bym wskazywał, że jak państwo dalej się będzie upierać z tymi pieczątkami, to chyba jest szalone to państwo. To tak by wyszło nasze państwo polskie, panie Andrzeju, bo pan reprezentuje też urzędników państwa polskiego, czyli państwo polskie pan reprezentuje w tej chwili, no właśnie.
Także ja tutaj panu pomagam, widzi pan. To co robimy dalej, panie Andrzeju? Przyjrzy się pan tej dyspozycji jeszcze raz? Po tym, co panu powiedziałem?
Słucham? Co?
Czy przyjrzy się pan dyspozycji jeszcze raz? To taki mój wniosek do pana Andrzeja, żeby się pan przyjrzał jeszcze raz po tym, co panu powiedziałem.
Proszę, proszę to wszystko mi opisać i się ustosunkujemy.
Przyjrzeć się, panie Andrzeju. To ja panu napiszę taki list. Proszę przyjrzeć się ponownie jeszcze raz dyspozycji usunięcia pojazdu i zwrócić uwagę na pieczątkę, zwrócić uwagę na datę i podpis. Co pan dalej robi z tą dyspozycją? No, to tak bym do pana napisał. To już pan to przeczytał. To łatwo panu napisałem, niech pan patrzy.
No to proszę to wszystko.
To co pan robi z tą dyspozycją? Musi się pan przyjrzeć, bo w moim piśmie jest to, że się pan przygląda.
To proszę to wysłać.
W moim piśmie jest to, że się pan przygląda, panie Andrzeju, teraz. I teraz pana decyzja. Pana decyzja, panie Andrzeju, urzędnika państwowego RP. Reprezentanta ZDiM, właśnie. Widzi pan? No tak, no tak. To co, trzyma pan dalej, czy oddaje mi pan ten skuter? Co?
Ja już wszystko powiedziałem.
Ja się pytam teraz o nowy temat. Czy trzyma go pan dalej, czy mi go oddaje?
Tam zostało opisane, na jakich warunkach wydajemy ten skuter.
No, ale warunek pierwszy jest taki, że dyspozycja musi być tip-top. Bez zarzutu. Ale to na podstawie, panie Andrzeju, na podstawie czego? To jest dyspozycji, tak? On jest trzymany? No tak. No właśnie.
Proszę wszystko.
A ta dyspozycja jest prawa, sprawiedliwa i etyczna?
Bo, panie Rafale, naprawdę już chyba z pół godziny rozmawiamy, a naprawdę chcę coś zrobić, a pan cały czas nie czas.
20 minut, panie Andrzeju. No to niech pan zrobi... No to właśnie, to teraz pan robi tak, że pan idzie do tej dyspozycji, czyta ją od nowa, przygląda się jej i decyduje, czy trzymać skuter, czy nie, panie Andrzeju. No co tu dużo wiedzieć? Czy przeczytał pan pismo? Ja panu przeczytałem pismo, no. To takie pan dostał i teraz się musi pan odnieść, no. I teraz jest pan na egzaminie. Co pan zrobi? No, albo będzie pan w pracy, albo nie, panie Andrzeju, naprawdę.
Kim pan jest, żeby mnie pan egzaminował.
Panie Andrzeju, tutaj naprawdę chodzi o to, czy pan będzie dalej w pracy, czy nie. No, jak mówię, no będziecie grupą zorganizowaną.
Panie Rafale, no już pan wychodzi w duże C. Przysłać do nas. Nie chcę się już powtarzać, bo naprawdę mam co robić.
Ja chcę tego uniknąć, bo ja pana lubię.
Proszę do mojego przełożonego zadzwonić i tyle. I jedno.
Nie, oni mnie unikają, panie Andrzeju.
Jak pan uważa.
Panie Andrzeju, ja tutaj uważam pana za fajnego urzędnika.
Ale proszę pana, pan mi tu tylko raz kadzi, raz tak, raz tak. No przecież, no, wie pan co, no mamy trochę lat, no.
Przecież powiedziałem, że ja... <laughs> Powiedziałem, że chcę, żeby pan na końcu wyszedł dobrze. No to jak ja...
No mamy trochę lat, no, siwe włosy na głowie, a pan mi tu z takimi rzeczami.
No to jak ja widzę pana, że pan na końcu wychodzi dobrze, no to pan jest dobrym urzędnikiem. No złym? Dobrym. Tylko że na razie niechętnym. Bardzo niechętnym. No i tą niechęć trzeba przełamać, panie Andrzeju, i pan będzie w porządku.
No to o niechęć tylko chodzi, no. O taką głupotę, panie Andrzeju, w pracy. To jest taka głupota, że tak powiem. Głupie pismo, no. Głupie pismo chodzi w tym wszystkim.
No to proszę do mojego kierownika przedzwonić i uzgodnić wszystko.
Panie Andrzeju, niech pan pójdzie tam i powie, że zauważył głupie pismo. Już taki człowiek dzwoni do mnie i mnie męczy i mówi, że to jest nie w porządku, to napiszcie do niego, że jest w porządku, może tak. No i niech pan idzie z tym pismem, tak powie, że taki człowiek dzwoni cały czas i panu nie daje spokoju.
Proszę pana, nie pan mi będzie dyktował, co ja mam robić.
Ale ja panu podsyłam dobry pomysł, kierunek działania, bo pan na razie nic nie robi.
To proszę.
Nic, a nic, panie Andrzeju. Oprócz gadania ze mną to nic. No. Mówię, tu są ruchy już. Ruchy do pani Ani też zrobić ten sam ruch. Ona będzie przeszczęśliwa, jak mi to odda. Bo zauważyła, jak mówię, bzdury w dyspozycji, no. Niech ona odkryje te bzdury, to jeszcze zostanie świętą może tam u was. No bo to jest takie ważne, odkryć bzdury w pismach urzędowych. To jest ważna rzecz, panie Andrzeju. Co pan myśli? To jest nawet takie uczciwe wyławiać takie, widzi pan, zatrute dokumenty. O, bo to jest taki dokument, który jest zatruty. Zatruty pieczątkami i tymi wszystkimi rzeczami, co się nie będę powtarzał, bo już pan to pamięta, nie? O tym imieniu, nazwisku i pieczątce to jest chyba najłatwiej. No, początek i koniec. Zbadacie z panią Anią i tam odkryjecie, tam cuda odkryjecie, że to jest nieważne. O, właśnie. To niechżeż pan idzie do tej pani Ani Sośnierz, to ona się zrehabilituje, bo jak nie, to ja mówię, to ona przecież jeszcze padnie, bo jak będą inni ludzie badać, panie Andrzeju, to jak to będzie wyglądać? To dopadną was tam przecież. Panią Anię za to, że mówiła, że jest panią Moniką. Przecież ona już ma pozamiatane, już ma dwie rzeczy pozamiatane. No, za dyspozycję, za starą rzecz i jeszcze wcześniej. Tu chroni pan koleżankę z pracy, jak mówię. To wszystkim pan pomaga, panie Andrzeju. Jeden fajny ruch pan zrobi, panie Andrzeju z ZDiM. Co pan na to? Zrobi pan ruch w moim i waszym temacie?
Nie no, ruch już jest zrobiony. Proszę napisać to na piśmie i się ustosunkujemy. A ja już wcześniej u kierownictwa byłem i wszystko powiedziałem. Także no dalej jest to samo.
To panie Andrzeju, <clears throat> bo mi się tu wszystko nagrywa, wie pan, to ja tu panu prześlę to nagranie. Pan się ustosunkuje, dobra? No, odpisze mi pan.
Proszę.
Tak, i jeszcze panie Andrzeju, bo ja to...
Dobra, kończymy już?
Tak, ja to nagranie jeszcze prześlę do dyrektorstwa. Do dyrektorstwa i do pani Ani też prześlę. To żebyście wszyscy sobie posłuchali i teraz wspólnie zdecydowali i nie wyłączali mi się tutaj. <laughs> Pan Andrzej mi się wyłączył. No.
Dobra, no ale to w sumie dobrze, bo przynajmniej powiedziałem, co miałem powiedzieć, tak? <laughs> No to już nie wiem, można to jakoś jaśniej wyjaśnić, słuchajcie, to jest przecież ekspansja, to jest łączenie, no nie? Właśnie. Chodzi o to, żebyśmy wszyscy byli połączeni. Ja będę jeździł, a oni się będą zajmować innymi rzeczami. To jest połączenie, powrót do równowagi, tak? Właśnie, a oni robią tak, żeby tego powrotu do równowagi nie było. Że to tak się, że ta dyspozycja tak to wszystko robi, widzicie, ja wam mówię, narzędzie niczego nie robi, ty to robisz, no nie narzędzie, no to wszystko od człowieka zależy, co zobaczy w tej dyspozycji. Jeżeli przyjdzie taki człowiek i zobaczy, że to jest wszystko w porządku, a drugi przyjdzie i powie to, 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 to i to i chodź teraz rozmawiamy, bo ty mówisz, że wszystko w porządku, no to on będzie uciekał, no. Wiecie, bo jak było wszystko w porządku, to tutaj od razu, proszę bardzo, zapraszam na rozmowę, proszę bardzo, co to jest? Pieczątka, aktualna, aktualna, dobra, lecimy dalej. Data, w formacie daty data jest? Jest data, dobra, druk wypełniony, proszę bardzo, czytamy, tak, od prawej do lewej, następny wyraz, następny wyraz, wszystko się zgadza? Tak, zgadza się, dobrze, idziemy dalej. Tu jest podpis, miejsce na podpis i imię, nazwisko jest? Jest, dobra, czy jest podpis? Jest podpis, jest imię, nazwisko? Jest imię, nazwisko. Proszę bardzo, co tutaj? Tu są skreślenia, tak? Niepotrzebne skreślić. Dobrze, jedno skreślenie jest, jest. Czy to jest poprawne? Tak, poprawne. Czy dyspozycja jest poprawna? No tak, poprawna. No to o co chodzi? No, to tak mi powinni powiedzieć. Widzicie? Tak mi powinni powiedzieć. Tutaj się zacznie, widzicie, projekcja, racjonalizacja, odrzucenie i projekcja, wszystko na co? Proszę napisać, to jest projekcja. Proszę napisać, proszę napisać. To nie ja. <laughs> Ja dopiero po napisaniu będę robił właśnie, a po napisaniu to też widać, co będzie robił. <laughs> Oj, panie Andrzeju, panie Andrzeju. Dobra. To jest paranoja po prostu i tyle. To jest skurcz. O. Pan Andrzej tutaj pokazał rekord skurczu, ale to też dobrze, bo można zobaczyć po prostu skurcz. No, panu Andrzejowi przejdzie, będzie w pewnym momencie w ekspansji, będzie uwolniony. No, jak, że tak powiem, to się wyjaśni, no to on co, wtedy chyba przejrzy na oczy? Dopiero wtedy przejrzy na oczy, jak mu ktoś powie, że dyspozycja jest nie w porządku, no nie. <laughs> Jak to musiałoby wyglądać? Nie wiem, może by ktoś pana Andrzeja nauczył, jak się czyta dyspozycję. Może on by tak siadł na takim egzaminie, daliby mu taką dyspozycję i mówi teraz, panie Andrzeju, niech pan czyta tą dyspozycję. No nie, niech pan tu zwraca wszystko uwagę, czy nas w porządku, czy nie. Niech się pan zastanowi. Tutaj pan Andrzej by tutaj pięknie pokazał nam właśnie, jak się czyta dyspozycję, no i na końcu albo by zaliczył, albo by nie zaliczył z dokumentów państwowych, nie? Właśnie, no na razie to pan Andrzej uczy się dokumentów państwowych, bo na razie się boi dokumentów państwowych. No a tutaj ja panu mówię, Andrzejowi, żeby był odważnym pracownikiem, bo on jest reprezentantem urzędników ZDiM, tak, <laughs> nie inaczej. Na ten moment, no a w następnym momencie będzie ktoś inny, no to zobaczymy. No, w każdym razie, wiecie, ja tutaj mam temat z policjantami o tym samym i ZDiM o tym samym, tak.
I kto pierwszy właśnie, kto ma fajniejszych, mądrzejszych ludzi w pracy właśnie. <laughs> A to jest jedno miasto, fajnie.